Hej, witam was bardzo serdecznie w siódmym odcinku projektu Pokémon Sky Twilight Nuzlocke. Szanowni Państwo, minęło wciul dużo czasu od poprzedniego... <laughs> Boże, się zapowiedz... Jest git, jest gites. Słuchajcie, naprawdę minęło sporo czasu, przepraszam was bardzo. Najprościej rzecz ujmując, miałem tygodniową chorobę, miałem wyjazdy jakieś, pracę na przykład, nie wiem, jadłem. No także trochę się pewnych komplikacji nałożyło, ale no nieistotne. Jesteśmy w najnowszym odcinku naszego projektu i za cholerę nie pamiętam naszej drużyny, więc chętnie wejdę w tę oto sekcję i za chwilę się jej przyjrzę. Tego jeszcze nie widzę, nie chcę widzieć tej drużyny, zobaczę za chwilę. Teraz. Ho, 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 czyli nasz Fletchinder Fireflying z ruchami Flamethrower, Quick Attack, Fly i Flail. Dalej mamy Arule, czyli naszego Boldora z Rock Blastem, Sand Attackiem, Headbuttem i Iron Defense'em. Przepraszam, jeśli trochę dmucham w mikrofon, ale miałem sporą przerwę i nie potrafię mówić do mikrofonu. Muszę się nauczyć na nowo. Mamy dalej Ksyz, czyli naszego Shellosa, który na 30 levelu będzie ewoluować. Która na 30 będzie ewoluować. Z ruchami Surf, Mud Bomb, Ice Beam i Hidden Power Fighting? Jeśli się nie mylę. To chyba był Fighting. Mogę się mylić. Dalej mamy Garbatk, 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 czyli Whirlipede. Z tego co pamiętam, na 27 ewoluuje z ruchami Poison Tail, Bug Bite, Rollout i Squeech. Dalej mamy Mapeta, Szapeta, Papeta, który niedługo będzie banetem, z ruchami Shadow Sneak, Nightshade, Knock Off i Will-O-Wisp. A także Sally, czyli naszą Floette z żadną abilitką, z ruchami Feather Wind, Giga Drain, Magical Leaf i Psychic. I no naprawdę nie pamiętam, dokąd teraz jestem. A, już wiem, już wiem wszystko. Doszedłem w poprzednim odcinku do nowego miasta. Doszedłem do nowego miasta. Primrose City. Za cholerę nie wiem, co się tutaj dzieje. Coś tu wspomniałaś o Poison Type'ie. Czyżby tak miał wyglądać nasz lider? Czemu ja ciągle... O Boże, bo ja miałem źle przechylony mikrofon, teraz powinno być lepiej. Wait. Zepsuł się od telefonów tych dzieciaków. Okej, co my mamy tutaj? Mamy tutaj jakiegoś ziomeczka, który coś powiedział o 12. Ktoś mi pisał, pisaliście mi, na jakim levelu jest Pokémon, którego spotkaliśmy ostatnio w szóstym albo w piątym odcinku i niestety za cholerę też nie pamiętam. Który raz ja już mówię za cholerę? Zróbcie ktoś proszę sklejkę wszystkich za cholerę, jakie dzisiaj padają i wrzućcie na grupkę, żeby było zabawnie.
To jest prośba dla montażystów, śmiało. Feel free to do it. Ktoś mi pisał, który level ma Pokémon eventowy i to jest rzekomo 30 level, ale nie. Okej, jeszcze nie mogę tędy iść. Ale nie pamiętam niestety, gdzie on się znajduje. Jej, jej, Gapi. Dzień dobry, bo ostatnio mieliśmy Gapiego Espeona i uznałem, że to jest idealne imię dla Eevee'ego, więc niech będzie Gapi. I mam nadzieję, że Espeon mi się trafi też w tym oto podejściu. Fajnie by było. Pisaliście mi, na którym levelu jest Pokémon, ale za cholerę nie pamiętam, znowu to samo słowo, nie pamiętam, gdzie można go znaleźć, więc będzie ciekawie. Tędy nie mogę jeszcze przejść. Okej, czyli jestem zobowiązany, chcę się przyjrzeć temu Eevee'emu. Mój Gapi, mój najdroższy. Jezu, jak ja mam dużo poków tutaj, Boże. Chwilę mnie tutaj nie było. Chwilę dosłownie. Adaptability. Fajnie, fajnie. Take down. No. No, wejdziemy sobie na razie do Primrose HQ. Hello kid, hello kid. Okej, to jest Mega Darmanitan. B, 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 Fly. A, widziałeś, przewidziałem. Arula. Co? U, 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 Jakim chujem to zna Psychic? Okej, bo Zen Mode jest psychiczny, ale nadal. Jakim chujem to zna Psychic? Ksyz? Jezus Maria, ile to robi? Ja nie wiem, czy ja mogę nią tutaj pozostać. Co jest u mnie tak w miarę bulky? Nie. Ksyz będzie najlepsza. To jest najlepsze. Że ona będzie najlepsza. Niech zgadnę, nie mam potek, prawda? Mam full restore. To jest chwila, w której marnujemy to i używamy Surf. Wypierdalaj mi stąd, Boże jedyny. HM04, żeby to jeszcze było, nie wiem, warte tej cholernie wysokiej ceny, jaką prawie przyszło mi zapłacić. Jezu. Ja już widziałem śmierć naszego szanownego Aruli. Weźmiemy sobie 20 super potek. Jakieś 3 potencjalne full heale. I jak to teraz wygląda? Miałem potki jednak chyba. Nie, nie miałem. Nie wiem. I full, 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 full heal. Full heals. Ok, idziemy z tym tutaj. Rare Candy cały czas mam, mogę teoretycznie użyć, ale nie ma sensu. Ach tak, chciałem ewoluować koniecznie. Garbatek, chodź tu. Bo Garbatek chyba teraz będzie miał nowy level. I po nowym levelu będzie ewoluował. Tak mi się coś świta w pamięci, nie? Tak się coś świta, tak coś mi świta w pamięci.
Mój błąd! Nie wiem, kiedy on ewoluuje. Jakoś później, ale coś mi się wydaje, że ja dotrenowałem te poki, ale najwidoczniej nie. Może tak miało być. Może Mapeta Szapeta jeszcze trzeba jeden level wyżej, może wtedy się zmieni. Nie wiem, tak mi się coś wydaje, że ktoś miał się zmienić. Więc doekspimy sobie go jeszcze ten jeden levelek i nic. Może być. Może być nic. Przejdziemy jeszcze raz do tego HQ, bo tam widziałem przy gymie jakąś postać, która pewnie nas... Okej, to już nieważne. To już nieważne, to idziemy do gymu i... To jest Kylie, która kiedyś tam nam zabiła Pokemona. Fletchinder. Easy, na spokojnie. Flame Body. Boże. Fluffy. Chętnie wysłałbym Ksyza, ale jeszcze nie jestem ziemny, więc podziękuję raczej. Może Garbatek, Garbatek, Garbatek. I wiecie co? Zastosujmy Screech i Bug Bite. Pięknie. Azumarill, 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 Poison Tail, gdyż działa super efektywnie. Wypierdź mi stąd. Nie chcę powtarzać błędu z counterem, więc użyjemy Flamethrower. Skiploom. Easy. Mieć na ho, ho, ho Flamethrower jest cudowne. Ale się wkurzyła ta osoba. Chyba jeszcze ani razu nie zakląłem w tym odcinku. Kurwa! Nie, nie pytajcie. Wait. Bo możemy tu rzekomo... A nie, dobra, srać to. Po co mi łapać teraz Pokemonka? Level 21, więc myślę, że jestem tak w sam raz, że nie zdechnę, jak gówno jakieś, nie wiadomo jakie. I chciałbym doekspić na przykład Ksyz, gdyż na jej ewolucji naprawdę mi zależy. Potrzebuję Pokemona ziemnego. Pilnie potrzebuję. To są poison typy, to tam easy. Mamy Mud Bomb na Ksyz, więc spoko, ale tak jak mówię, wolę, żeby była ziemna. Zależy mi na tym, żeby była ziemna. To jest już lider, o Boże. Jesteśmy bliżej niż dalej. Bardzo fajnie. Tylko, tak jak mówię, dalej nie jest ziemna. Szczerze, doekspiłbym ją jeden level, a później użył Rare Candy. Nigdy nie używam Rare Candy na nagraniach. Warto coś zmienić. Bounsweet, easy. To jest niestety męczący exp, bo trzeba naprawdę dużo poków się nazabijać, ale tak jak mówię, doekspimy sobie do 29, jeden level sobie skoczymy Rare Candym i będzie gites. Bo naprawdę, na tyle serii, co ja ograłem... Wymienimy to w cholerę. Na tyle serii, co ja ograłem, to naprawdę nie użyłem Rare Candy chyba ani razu. Jest! Wreszcie! Wreszcie! Cudowny wodno-ziemny Pokémon.
Gastrodon! Dobrze mieć Gastrodona. Wreszcie, Water Ground. 30 level, dużo HP, naprawdę bardzo dużo. Cudowny, wspaniały Pokémon. Świetnie. Dobra. No to w takim wypadku myślę, że już na spokojnie można iść na lidera i być może nie zdechnąć jak ostatnia ciota. Spróbujemy. Zapiszmy, zanim cokolwiek dziwnego się ten... No. Gastly. Flamethrower. <laughs> Szybko poszło. Skorupi. Kibel. Ej, to jest easy walka naprawdę. Ho, ho, ho. <laughs> Zaorał. <laughs> Doskonale. Okej, dostaliśmy potencjalny sludge bomb i możemy iść na prawo. Za chwilę tam pójdę. Najpierw się cofnę na Route 12 i doekspimy ho, ho, ho jeszcze ten jeden level. Razor Wind. Nie. Nie. Nie rozumiem ludzi, którzy uważają, ej, dobra, wiecie co? Nauczę swojego Pokemona Razor Wind. To jest na pewno dobry pomysł. Route 13. Nowe miejsce, gdzie złapiemy być może nowego poka. Jakim będzie potencjalnie? Drifloon. Drifloon, czyli pani Mania i to nawet samiczka. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Ostatnio ekspiliśmy tego poka, znaczy mieliśmy go w drużynie i był naprawdę przyzwoity. Chciałbym móc mu cokolwiek zrobić. Myślę, że Poison ruch wytrwa na spokojnie, a Bug Bite zrobi jeszcze mniej. O, Bug Bite robi naprawdę mało, doskonale. O coś takiego mi chodziło. O coś takiego mi chodziło. No i gitara. Mamy panią Manię. Pani Mania, dzień dobry. Miło cię widzieć w kolejnej naszej serii, w kolejnym projekciku. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Wiecie co? Musicie dać mi znać koniecznie, czy aby na pewno wracam z fajnym rozpierniczem, czy nie pozbyłem się umiejętności prowadzenia ciekawego komentarza do materiału, który aktualnie nagrywam. Bo zależy mi na tym, żebyście dostawali najbardziej quality serię na polskim PokeTubie. Więc wiecie. Serio, to był Swablu. Boże, Altarię ja tak ubóstwiam. Altaria jest tak super. Jest zajebista sama z siebie, po prostu cudowny Pokémon. Altaria, Boże. Można napisać książkę o tym, jak zajebista jest Altaria, naprawdę. Znaczy, uważam, że jest dużo lepszych Pokémonów, ale jest... Nie wiem, mi się zawsze podobała Altaria po prostu. Dajcie mi lubić Altarię, dobrze? Dziękuję bardzo. Floette pada od czterokrotnie super efektywnego tego, tamtego. I idziemy na Kovinga. Easy bardzo. Route 14, nowe miejsce, nowy pok. Miejmy nadzieję. Pff, kamienie, lol. Numel.
Wiecie, jaki to jest overkill? Surf od Ksys w deszczu na Numela. Zajebiście było. Bardzo dobrze się bawiłem, nie wiem jak wy. Psyduck! A miałem chyba okazję kiedyś złapać Psyducka. No trudno. Mamy Psyduck! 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 Sajgonka! Tak cię nazwę. Sajgonka! Sajgonka! Kolega mi zarzucił, że mam niezbyt memiczne imiona ostatnio, tylko Arula jest memiczny. Lotat, no proszę. No to teraz będzie memiczne Sajgonka! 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 <laughs> Odpierdala mi już. Dobrze. Sajgonka! Jestem debilem, sorry. Okej, pływamy dalej. Silk Scarf, można by z tego ulepić Sajgonki. Jestem naprawdę okropną osobą. Nie wiem, dlaczego nadal to oglądacie. Dobra, uspokój się. O Boże, to był bugbite. Uspokój się, typie. O Boże, boli mnie wszystko od śmiania się. Edelweiss City. Weiss, Weiss, Edelweiss. Chciałbym się jeszcze cofnąć do tamtej jaskini, gdyż w tamtej jaskini prawdopodobnie jest jakiś pok, po którego nie poszedłem. Shellos! Shellos! Sajgonka! Wszystko kalkulatory, ty naprawdę miałem nadzieję, że zaraz się trafi Psyduck i będę mógł wypowiedzieć to słowo i spoiler, trafił się. Trafił się Psyduczek. Ditto, no proszę, Ditto to jest w ogóle taki śmieszny koleżka. Tu w tym mieście jeszcze nic nie łapałem i zdecyduję się jednak na pływanko. W ogóle chyba dopiero teraz mogę pływać. Takie mam wrażenie. Możesz się trafić, nie wiem, dziki Pokemonie jakiś. Halo? Halo, szanowny kolego. Kolejny Shellos. To tego nie musimy łapać. Dobra, może... Nie no, jeszcze raz spróbujemy. Chciałbym tylko nie wyskakiwać z tej wody za każdym razem. Nie chcę Shellosa znowu. Znaczy chciałbym w sumie, czemu nie? Jeżeli nic mi tu nie będzie dane złapać, a Ksys zginie, to sobie złapiemy drugiego Shellosa. Chociaż będzie niezastąpiona, ale nadal. Dobra, wiecie co, srać to naprawdę. Z czasem może wrócimy tam. Przypomnijcie, zapamiętajcie, zapiszcie to gdzieś, że Primrose czy Primarina City wymaga podejścia jeszcze raz. I w tamtej jaskini nadal... Czy ktoś napisał Snubbull? Czy ja dobrze widziałem? Snubbull? Snubbull? Chcę go znaleźć jeszcze raz. Dobra, zobaczę sobie na nagraniu, ale nadal. Jest! Snubbull! Co to ma znaczyć? Co to za bullshit jest? Jezus Maria. Aż mi się żygać chce. Jak na coś takiego patrzę. Dobra, jesteśmy w tym Edelweiss City. Możemy rzekomo tutaj coś złowić? Proszę. Coś dobrego. O nie, ciebie już nie chcę. Ciebie już nie chcę. No ciebie też nie.
I ciebie też nie. Proszę. Nie każ mi mówić tego słowa na S. Sajgonka! Nie, dobra, już się robi nieśmiesznie. O, fajne, fajne. Bardzo fajny, dopracowany hack. Super, to mi się podoba. Scyther na Deino. Zazwyczaj mówię nigdy w życiu. W takich przypadkach, nie no, za co bym mógł oddać Scythera? I szczerze, Deino jest chyba jednym z tych poków, za które mógłbym oddać. No, niezły jest, przyznaję, że jest niezły, naprawdę. Co tam u naszych nowych poczków? Drifloon, Aftermath. Fajnie, ty przynajmniej masz jakąś abilitkę, nie to są niektórzy. I Saigonka ma Water Pulse, całkiem fajnie. Wreszcie jakiś moveset, a nie, nie wiem, Scratch. Psyduck w ogóle ze Scratchem. Move Deleter, bardzo fajnie. Trzeba zapamiętać, że tutaj jest taki gościu. A ty co robisz? Gym Leader nie jest obecny. Jest na czyichś urodzinach? Oni mi każą wypierdalać stąd, super. O, znowu przekląłem, ja pierdziu. Czy ty mi... Nie, nic mi nie dajesz. Tutaj mamy sklep, który się nazywa Celadon Dept Store, bo komuś się nie chciało tego zmienić. Protect, Frustration, Return, Attract, Fire Blast, tam był Thunder, Blizzard, fajnie. O, więcej ciekawych boli. Luxury Ball, Boże, jaki on jest piękny. Jest cudowny, ale w sumie Dive Ball też jest niebrzydki. No nic, dobra. Trzeba zapamiętać, że jest ktoś taki. Jakbyśmy chcieli sobie kupić bola, no to śmiało. Mogę kupić dwa kamienie w cenie jednego? King's Stone? To jest King's Rock. Ice Stone, Dawn Stone, Dusk Stone, Shiny Stone, Metal Stone, Dragon... Możecie mi dać znać pewnie Sandstone'em. Wiecie co? Zapiszę. Chcę sobie go kupić. Chociaż znając życie, to ja już mam jednego Sandstone'a. Ale chcę sobie zapisać, żeby... Nie, dobra, nie będę. Przecież się tam cofał już. Taki bullshit troszeczkę. Zobaczymy, czy Eevee możemy ewoluować w tej chwili. Jeśli tak, to chętnie ewoluuję. Chociaż nie będę jak na razie z niego korzystał. I czy ja potrzebuję psychicznego Pokemona specjalnego? Tak. <laughs> Tak, potrzebuję zdecydowanie. Zresztą, Boże, mieć jakiegokolwiek poka do wyboru i... Zawsze mógłbym potencjalnie nabyć za pomocą Ferrystona Sylveona, ale mimo wszystko jednak... Jest Espeon! Stored Power, bardzo chętnie. Boże jedyny, jak uwielbiam tego Pokemona. Boże, Espeon jest tak dobry, ja bym nawet się zastanowił poważnie nad wzięciem go do drużyny. Bardzo poważnie bym się zastanowił. No i dobra, fajnie, nabyliśmy nowego, zajebistego Pokemona.
Przejście tędy nie jest dobrym pomysłem. Tu jest zablokowane. Gdzie ja jestem zobowiązany teraz pójść? Co ty mi powiesz? Gym Leader nie jest tutaj dostępny. Może być w Edelweiss Forest. Okej, czyli szuka... A, jest tutaj przejście. Route 15. A na Route 15 nowym Pokemonem będzie... Z tą babcią nie mogę zagadać w ogóle. O, tak! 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 Jezus Maria! Jezus Maria! No samica w dupie z tym, ale... Tak! O proszę! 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 Siedź w tym bolu, błagam się. Dobra, ej, damy radę, damy radę. Mamy Psychic. Sporo robi. Jeszcze raz ciśniemy bolę. Dawaj! Siedź w tym bolu! Muszę cię mieć. Muszę cię mieć. Destiny Bond. O, nie bawimy się w te numery. Dobra, użyjmy Psychic jeszcze raz. Tak jest. Następny ruch zabije. Yahoo! Yahoo! O Boże, jak nazwać Wynaut'a? O Jezu! Jak go nazwać? O Boże, to jest samica. Samica, która jest mną. To może być ciekawe. Samica, która jest Piotrem. Samica, która jest Peterem. Nie ma takiej samicy, która jest mną. Jest taka jedna bardzo podobna do mnie, ale nie jest mną. Na szczęście, Boże jedyny. To byłoby schizowe. <clears throat> Jaka samica może być mną? Nie wiem. Znaczy zawsze istnieje imię Boba Fett. O Jezu. Dobra, będzie tam Boba Fett. Boże, co za różnica. Boba Fett. Tak, wiem, że się inaczej pisze postać z Gwiezdnych Wojen, ale to nie jest postać z Gwiezdnych Wojen, to jest moja postać. <laughs> Jezu, jak dobrze. I Edelweiss Jungle. O, przepraszam bardzo, mi się troszeczkę odbija. Nie wiem, czy chcę łapać teraz Poka, kiedy mam mało boli. Tylko 7. Nie ryzykujemy. Teraz, gdybym nie miał więcej boli, to bym nie zdobył takiego zło... Okej, tędy nie możemy przejść. Takiego złota, jakim jest Wynaut, żeby go zmienić w Wobuffecika. Wobbuffecik. O mój Boże, jak mi dobrze z tym perfekcyjnym movesetem. O Jezu. O Jezus. O Boże, jak mi jest dobrze. Jestem jeszcze modest. Nie no, fajnie, nie powiem. Gapi. A Gapi też miło. Ale Boże, Jezus. Ojej. Wiecie co? Pomyślimy nad przebudową drużyny tak troszeczkę, na pewno. Jeszcze nie wiem, kogo wywalimy, czy Sali, czy Garbatka, bo nie wiem. Reszta się sprawdza tak w miarę. Na pewno nie wywalę Ksyz, na pewno nie wywalę Aruli i na pewno nie wywalę Ho, Ho, Ho. A tych troje to tam, nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy. W każdym razie mamy naprawdę fajny ten...
No, będzie to coś fajnego na pewno. Ale zanim cokolwiek, zanim pójdziemy dalej w las, złapać, wiecie co, jeszcze złapię ten, Boże. Kupię sobie troszeczkę boli, bo jednak nie chcę przejebać. Zanim cokolwiek, to chciałbym póki co wam bardzo serdecznie podziękować za obecność przy dzisiejszym odcineczku. 25 boli chyba wystarczy. Sprzedałbym coś, ale jeszcze nie wiem co. Pewnie nic. Także dziękuję wam bardzo serdecznie, że byliście. Nowy odcinek wleci dosyć szybko, ponieważ nagram go praktycznie natychmiast po tym, który właśnie oglądacie. Także już niebawem wrócimy z jakąś w miarę, mam nadzieję, regularnością. Mam ochotę dzisiaj nagrać nawet ze 4 odcinki, więc nie zdziwcie się, jeśli ta koszulka i ta fryzura dalej będą wyglądać tak, jak wyglądają teraz. Ewentualnie gorzej. Także trzymajcie się i do następnego odcineczka. Bye bye!